Grigori Kisha I Gapi.
Dzień dobry.
Witam. County Pan CHCE Zamiawiak W Restauracji Kaba Pizza.
Witam na 30 urodziny stacji Donniej Telewizji Domowej ABC Patrick Media.
Testuję coś fajnego w telewizji, w której oczywiście nazywa się to Patryk Media i tak dalej.
O, witam, jak się spało? Dobrze.
Hej, Krzysiek TV. Witam. Jak się spało? Dobrze.